Dostałem się na studia i straciłem najlepszą przyjaciółkę. Po latach napisała: mój najlepszy przyjaciel i ja byliśmy nierozłączni. Robiliśmy wszystko razem i myślałem, że tak już zawsze będzie. Ale kiedy oboje aplikowaliśmy na nasz wymarzony uniwersytet, tylko mnie się udało dostać. Byłem zachwycony, ale ona była załamana. Starałem się być przy niej, ale zaczęła się ode mnie oddalać. Przestała odbierać moje telefony i odpisywać na wiadomości. A kiedy poszedłem do jej domu, jej mama powiedziała, że nie chce ze mną rozmawiać. Byłem naprawdę przygnębiony. Nie chciałem jej stracić, więc nie ustępowałem. Wysłałem jej długą wiadomość, jak bardzo jest dla mnie ważna i że zawsze będę przy niej. W końcu odpisała, ale jej słowa mocno mnie zraniły. Powiedziała, że nie może znieść widoku, jak żyję jej marzeniem i że zbyt boli ją bycie w moim towarzystwie. Stwierdziła, że potrzebuje przestrzeni i że może kiedyś znów będziemy przyjaciółmi. Byłem zdruzgotany, ale uszanowałem jej decyzję. Poszedłem na studia i próbowałem iść dalej, ale każdego dnia tęskniłem za nią. Kilka lat później dostałem od niej wiadomość. Napisała, że przeprasza za to, jak mnie traktowała i że też za mną tęskniła. Powiedziała, że przechodziła trudny okres, ale teraz czuje się lepiej. Zaczęliśmy znowu rozmawiać i było tak, jakby czas się zatrzymał. Znów jesteśmy najlepszymi przyjaciółmi, ale nigdy nie zapomnę, jak bardzo bolała mnie jej strata.